Więc trzeba przyspieszyć. Jezus Maria. 17. Tu po rzepaku, gdzie było mulczowane agrotomem. Za ładnie, mówiłem od razu, to jest kurde, to jest najmniejsza pszenica. Autentycznie. Aż wam wyjdę, zaraz pokażę. A to się nie opłaca, bo to był tylko mały klinek. Mały klinek, to tam 3 metry palniką. Z takim dosypywaniem 3 metrów. Idziemy zobaczyć tą pszenicę, bo ja jestem po prostu zirytowany, albo tu jest Asory, albo ona dostała w łeb i jest ruda, jej nie widać ciągnika. Gówno, miałem rację, patrzcie. Dosyć, że jest nie za duża. Jest jej nie za dużo. Znowu, kurde, w 23, jak tu w styczniu siałem, to mi mezotrion ją wtrąbił. A teraz, kiedy siałem w listopadzie, to mi ją mróz wtrąbił. Tak, nie powychodziło. Kurde, właśnie, widzicie, to mój był trochę błąd. Bo kółka dociskowe miałem jak miałem. Miałem, jak mówię, a to płyciutko i... Teraz to się nawet człowiek nie dowie, czy to płyciutko, czy głęboko. Nie wiem. Pszenica, czy coś wyrwałem takiego podobnego do pszenicy? Czy resztki jeszcze pszenicy? No nie. No tutaj jeśli chodzi o obsadę, to jest gorsza kuźwa niż po kukurydzy na gołym polu. Może za miałko tak bardzo nie wyszło, tak wydawało się. Jakieś bryły zostały, a to są tylko jakieś. No i... Kurde no, jak tu wyszło. No nic. Szczęście, że to Asory na 100%. Asory na 100% i...
No bardzo mocno się krzewi, także ta obsada gdzieś, gdzie jej brakuje, to będzie sobie spokojnie nadrabiała. Kuleczki no, dosyć ładnie leżą, tak nie za dużo. 60 w czystym wyjdzie. No ale tak mi się wydawało, no tak jak patrzysz, to jest. Ja ją przynajmniej widzę. Ech, ale no nie wiem. Na pewno poszło za głęboko. Te 2 cm, czyli tyle, to już było za głęboko. To takie czyste pole było centymetr, trzeba było dociąć, zmniejszyć na 10 i rura. No dobra. Kolejne doświadczenie polowe wyszło mimo woli. Jakoś tak kurde jej mało. Na to co bym się tu spodziewał. No nic, nie będziemy się zastanawiać, czy jej mało, czy dużo. Zobaczymy, co się stało z tego ugrać, ale ciul wie, czy to ją tu zeżarło trochę, czy co? No naprawdę, porównując do kukurydzy, gdzie było tam te 210 kg chyba siana, max 220, to kurde normalnie drrrr, obdrylowane, a tu tak trochę jak ten rzepak. Na pewno. To setę to jest za głęboko. 2 cm to było za głęboko. Pozdrawiam, lecę do domu.